Dokładnie 15 stycznia 2013 roku kinoteatr Rialto świętował swoje setne urodziny. 15 stycznia 1913 roku w tym miejscu odbył się pierwszy pokaz filmowy.
Naprawdę jestem wzruszona, że doczekaliśmy w dobrym zdrowiu tego stulecia, bo naprawdę rzadko się zdarza, żeby budynek wybudowany jako kino, jako jedno z pierwszych kin, został wybudowany właśnie w tym celu, został zaprojektowany właśnie z pełnym rozmachem, ogromną widownią. I to kino, wtedy kinoteatr, zresztą powróciliśmy do formuły kinoteatru, nigdy nie było ani hurtownią obuwia, ani bankiem, ani pijalnią piwa i niechaj tak pozostanie.
Kinoteatr w ciągu swojej wieloletniej historii niejednokrotnie borykał się z wieloma problemami. Na szczęście pomysłowi i przedsiębiorczy właściciele potrafili wyjść cało z niejednej opresji.
W 1938 roku kino musiało zmienić nazwę z Rialto na Słońce, ponieważ popadło w długi i urząd podatkowy ścigał właścicieli, no, którzy zainwestowali rzeczywiście sporą fortunę, żeby zmienić to kino z kina niemego na kino dźwiękowe. Zaciągnęli poważne pożyczki, których nie byli w stanie spłacić. No ale od czegoż jest pomysłowość, zmienili nazwę na Kino Słońce i funkcjonowali w dobrym stylu w dalszym ciągu.
Rialto jest kinem studyjnym, w którym na pewno znajdzie coś dla siebie koneser sztuki filmowej. Oczywiście jak na kinoteatr przystało, to nie tylko miejsce, w którym można obejrzeć dobry film.
Staramy się łączyć wydarzenia muzyczne i wydarzenia filmowe. Tak jak mówię, Rialto ma znakomitą akustykę, bo zostało zaprojektowane w czasach, kiedy nie było jeszcze głośników, nie było mikrofonów, a wszystko było znakomicie słychać. I muzycy różnych opcji podkreślają to, że akustyka sprzyja absolutnie bezbłędnemu rozchodzeniu się dźwięku. Wszyscy grają tu bardzo chętnie, obojętnie czy są to muzycy klasyczni, jazzmeni, rockmeni czy muzycy folkowi.
Czego można życzyć instytucji tego formatu na stulecie?
Żeby Rialto przetrwało w dobrym stanie następne 100 lat, żeby widzowie przychodzili do nas tłumnie, żeby byli zadowoleni z programu, a my zrobimy wszystko, aby Rialto pozostało najwytworniejszym teatrem świetlnym Katowic.
Podczas uroczystego wieczoru z okazji urodzin w podróż po Katowicach sprzed 100 lat zabrał widzów dr Miłosz Skrzypek. Odbyła się również premiera filmu Teatr Niknących Obrazów, prezentującego długą i barwną historię kinoteatru Rialto. Film jest wyświetlany w kinoteatrze codziennie o godzinie 17, aż do 24 stycznia włącznie.